Witajcie! Z tej strony Draconager, a oto przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Machinarium. Trafiliśmy do paki. Z jakiej paki? To ja nie wiem. No dobra, postaramy się stąd wydostać. Co my tutaj mamy? Hmm, jakaś trawka zapewne. Inne glony, nie wiadomo co. No, tego nie otworzymy. Mamy tutaj jakiegoś kolegę, który, powiedzmy, nadawałby się do reklamy akcji Stop Dopalaczom. Tu ręki nie włożę. Ale wiecie co? Rozpocznijmy w sumie z grubej rury. Och, jak ja tę scenę uwielbiam, po prostu jest taka komiczna. Rzekłbym pierdzenie w pierdlu. Na swój sposób. Dobra. Roślina i papier. Chyba wszyscy wiemy, dokąd to zmierza. On nie wie. On nie zna się na elektryce. Ale nie musi w sumie. Hm. Eee, nie. A. Co? Dobrze ustawić ten. Um. Chcesz może przyjarać gandzie? Znaczy nie wiem, to może papieros po prostu. Okej, to było ciekawe. Spoko, Rychu. O, podał mi pomocną dłoń. Spoko, zjem ją sobie. Kanibal! Kanibal! Ty w ogóle tutaj pojawia się motyw papierosów, a to jest gra dla dzieci od lat trzech według PEGI. PEGI jest ślepe. <laughs> Po prostu. Teraz można ogarnąć coś fajnego. Mamy też kolegów z celi obok. Takiego tego Poklatesa i Grubola. A, Suchol i Grubol, o. Tak ich nazwiemy. O, <laughs> to jest ciekawe. Nie wiem, jak coś tutaj znalazło. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Dobra, pomóżmy sobie trochę. <laughs> Widać, że się obsrali, ale do kibla... Z kibla żaden nie skorzystał. O, jaki słodziaczek. <laughs> Znany nam ze złomowiska, czy raczej cmentarzyska. Panowie pozwolą, że ja tutaj po prostu tak sobie przejdę ręką, jakkolwiek by to nie brzmiało.
Będziemy sobie mogli polatać tą miotłą. Trzymaj. Dzięki za pomoc. A dobra, już wiem. Dopiero się rozkręcam! <laughs> Haha. Tak sobie myślę, jak metalowy robot je coś metalowego, nawet niekoniecznie rękę kolegi, ale po prostu metal, czy on jest wtedy też kanibalem? No bo tak jakby człowiek jadł... A nie, w sumie to po prostu jak mięso dla nas jest. Tak trochę. Czyli po prostu... No. Taka moja logika popierdolona. Nie ma za co. Boże, jak on to wpycha? No on musi mieć naprawdę głęboki bebech oczywiście. A co byście myśleli? I tak w kuckach. Jak w jakichś wietnamskich tunelach, czy cholera wie co. Tak sobie po prostu zajrzymy do nich. Nie ma. Dobra, u nich nie ma co szukać. Oni się boją. No tędy nie przejdziemy. Ale bez obaw mamy inną drogę. A kolega zadowolony. Może sobie pokorzystać jeszcze z życia, więc dlaczego by nie? To jest według PEGI od trzech lat. PEGI chyba się opierdalało wtedy w robocie, w sensie pracownicy. On chyba nawiał stamtąd. Myślę. O, a kto to jest? Jakaś przyjaciółka? Czy to twoja pannica, Piotr? <laughs> Jedni rzucają mięsem, inni strzelają. Jakkolwiek by to nie brzmiało. No jak widać, grupa nie jest zbyt przyjaźnie nastawiona do chociażby naszego bohatera. Oczywiście <laughs> nie wyjdziemy sobie tak po prostu, no bo nas wykryje. Ale spokojnie. Jest pewien inny patent na niego. On ma spluwę, myślę. Byłoby szkoda, gdyby zabrakło kuleczek do niej.
Hmm. To pytanie, czy teraz mogę jeszcze... Może jeszcze zdążę, może jeszcze zdążę. Szybko aktywuj się. Menu. Teraz nie jestem pewien, która cela jest która. Już nie zdążyłem, no. Nie te lata. No spokojnie. A, w ogóle trzeba zrobić coś jeszcze, żeby tutaj się wszystko udało, pamiętam. Przypomniałem sobie tak, tak nagle. Żeśmy się skitrali tutaj, kurde. Kurwa, nie, Boże. Myślałem, że można tak normalnie to zrobić. W sensie, to jest też na swój sposób normalnie. Myślałem, że zrobię to z tamtej pozycji. To było... Kurde, no. Myślałem, że gra się nade mną zlituje i pozwoli mi. Nie tym razem. Tak o nagarze. Dobra, powtórzymy patent i już, no. Zobaczcie, że otworzyliśmy jedną celę i się nic nie dzieje, no nie? To na logikę przydałoby się pewnie drugą. Żeby się tu nie wywalić. O własne... Nie wpaść we własne sidła po prostu. Nie wiem, czy poznajecie te figury. Może tak, a może nie. Hmm. A kogo ja tu widzę? Nasi sąsiedzi. Może złodzieje? <laughs> Dobrze ci tak, dobrze ci tak. Cóż za brawurowa ucieczka. Hmm. Uff, jak fajnie. Kurwa, debil. Po prostu. Tęskniłeś? O, tutaj jest nadal. Dobra, nie wiem. Mniejsza o to. Czy ja tu znajdę coś wartego uwagi u nich?
No cóż, e, e. Oczywiście, że znajdę. To co? Korzystamy? Nie. Dziwne. Nie chcesz się bawić w hydraulika? Dlaczego? Dobra, nie, to nie. A, okej. Troszkę się... Troszeczkę się zagalopowałem. Ej, patrzcie, tutaj jest w ogóle kawał blachy. A, to tak tutaj wsadzili chyba... Czy coś, nie wiem. Po co im to? Dobra, nie wiem. Troszkę się zagalopowałem, bo powinienem jeszcze pójść tutaj, żeby coś odkryć ciekawego. Hmm. No ja mam miejsce. Mmm, pićku. Pićko to żyćko. Nie ma pićka. Cóż za... Sztukmistrz. Magik taki. A tu okno? Nieważne. Um. Kurczę, tutaj coś się ewidentnie dzieje niedobrego z fizyką. Czas zbytnio zapierdala. Hmm. W sumie, jak się człowiek dobrze bawi, a przy tej grze można się dobrze bawić. Co ja tu widzę ciekawego? To nie zwiastuje niczego dobrego. No to, to, to nie. Co ty, semafor udajesz? Dobra, przecież widzę. Pewnie może jeszcze spojrzeć jeszcze raz, ale tutaj już nie będzie to takie ciekawe jak wcześniej, jak przedtem. Jak myślicie? Co to takiego? Fajerwerki na Sylwestra? No, może dla kogoś. Tym co prawda nic nie zrobię w ten sposób. Oj, nie chciałem. Zrobię cięcie. Wybaczcie, kliknęło mi się. To jest tu coś innego wartego uwagi. O, widzicie? Czekajcie, to jest pięć, piąta, czterdzieści pięć. To sobie zanotuję na kartce, żeby mogę zapomnieć. Nie drap po zadzie, tylko ruszaj.
Teraz możemy się wrócić i w końcu klepać hasło. Kod. No godzinę po prostu, co by to nie było. Mamy jeszcze tam ten klucz? Mamy. W ogóle kolega brzmi tak jak narkoman, co nie? Ja coś popierniczyłam? Hmm. A, to była czwarta. To jestem jakiś tępy chyba. Urna idiota, zegara nie umie odczytać. Nie wiem, jakoś tak w pośpiechu. Coś ja po prostu źle zapamiętałem. Nieważne. Mimo wszystko udało się. Na wyjść, ale nie o to teraz nam tu chodzi. My tu mamy zagadkę do rozwiązania. Tak. Takie coś. No to w międzyczasie powiem wam, jak się zaczęła moja przygoda z Amanita Design, a zaczęła się poprzez Machinarium, jak już yy, się domyśliliście. I generalnie to było tak, że pierwszym było sobie demo tej tutaj gry. Więc ja z starszą siostrą postanowiliśmy sprawdzić, co to takiego. I gra generalnie w wersji demonstracyjnej kończyła się... Hmm, żebym teraz nie pomylił się tutaj przy układaniu bardziej. Kończyła się przed wjazdem do tej huty, tam, tam w tych kablach majstrowaliśmy. A że nam się gra spodobała, no to pomyśleliśmy sobie, ej, w sumie fajnie by było mieć pełną wersję. I tak też się stało, nabyliśmy sobie bodajże w Empiku właśnie pełną wersję tego oto dzieła. I zaczęliśmy się zagrywać. Tak, siostrze szło lepiej, bo była starsza. Jak coś tam próbowałem ugrać, no to nie zawsze mi to wychodziło w tej kwestii. Jest taka jedna zagadka, która mi po prostu przeraża, szczerze mówiąc. I fear no riddle, but this one, it scares me. Nie boję się żadnej zagadki, ale ta jedna mnie przeraża. Ale to do tego jeszcze dotrzemy. Cierpliwości. Czekajcie, czekajcie, tutaj jakoś ulokować.
I tak się zaczęło właśnie najpierw Machinarium, potem sobie kupiłem na wyprzedaży na Steamie Botanicule, czyli kolejną grę, którą też poznaliśmy poprzez demo C D Action, aczkolwiek to było ograniczone czasowo do godziny albo pół. Ale to mi się jeszcze bardziej spodobało, bo takie śmieszne, takie zabawne, taki fajny świat takich, takiej fauny i flory. Właśnie dlatego mi się to bardziej podobało. Znaczy Machinarium też jest spoko ogólnie, tylko Botanicule jest u mnie wyżej w rankingu. Tak, no a potem to już poleciało i <laughs> zacząłem ogrywać praktycznie każdą ich grę, która wychodziła w sensie od Amanita Design. Ja ani trochę nie żałuję, bo to jest naprawdę porządne studio, które widać, że wkłada serducho w to, co tworzy. Zresztą, jak ktoś chce się przekonać, yy, jakie są te ich gry, no to ogrywałem praktycznie każdą z nich. Pod koniec pierwszego przejścia Machinarium zastanawiałem się, czy kiedyś sobie nie ograć Samorosta. I tak też się stało. Całą trylogię ograłem. A trójeczka jest po prostu boska, mówię wam. A tego się nie zrozumie, dopóki się jakoś tego nie doświadczy. Panie powinien kierować się jakąś logiką, a nie moim mentalnym spierdoleniem. Może teraz się uda. Ha! Nie jest łatwo się skupić jednocześnie na mówieniu, na opowiadaniu i graniu. Staram się być wielozadaniowy. Także Machinarium lubię. No i też czekam na kolejną, kolejne dzieło od naszych braci z południa. Będzie ciekawie. Można powiedzieć, jest tak w przerwie, tak przed po prostu premierą tego, co nam zaoferują niebawem, jesienią bodajże. No chyba, że się data znowu zmieni, data premiery. A, wyszliśmy na zewnątrz. <laughs> Patrzcie na tego zwierzoka. Co on wam przypomina? Psa? Może szczura <laughs> tak naprawdę. Hmm. No, klimacik, muzyczka robi. Trzeba przyznać. W sumie jakby tak się nad tym zastanowić, to Amanita Design to jest moje, myślę, ulubione growe studio. Dzień dobry.
Okej, będzie barter, czyli jakby handel wymienny. No tędy nie przejdziemy, bo coś mi mówi, że w tym świecie woda nie jest zbyt zdrowa dla robotów. Wolę sobie jeszcze wrócić się tam na chwilę. Patrzcie, możemy sobie... Moglibyśmy wejść, ale no niestety. Jak ktoś pomyśli, ej no Drakuś, przecież masz tę wyrzutnię, no strzelaj w psa. Wyrzutnią. Po prostu wyrzutnią. A no właśnie. <laughs> Chowa się. Za osłoną. Ale spokojnie, będzie na niego pewien sposób. Musimy jeszcze troszkę pokombinować. Dobra. No jeszcze trochę. Dawaj, mięśniaku. W ogóle podoba mi się to, że groźni gangsterzy oznaczyli swoją kryjówkę. Na pewno nikt ich nie znajdzie. Chyba że taki jest cel, żeby ostrzec po prostu wszystkich, żeby tutaj nie wchodzić. Ciekawe, czy, czy policja też się ich boi. Ciężko powiedzieć. No dobra, w każdym razie mamy tu taką zagadkę. O matko, miałem już z tym styczność, nie tylko w tej grze, ale też w innej. I szczerze, już mi się zapomniało, jak to się robi, ale z grubsza wiem, o co chodzi. Trzeba po prostu poprzekładać te strzałeczki. Trzeba to zrobić w dobry sposób. Czekajcie, teraz... No właśnie, do dołu czy do góry? Hmm. Powiem wam, że na razie to wygląda sensownie. Teraz tak. Hmm. Czy wygląda, ale czy jest to inna bajka? A cholera, jak są dwa obok siebie takie same, to nie, to dupa. Tylko trzeba się wystrzegać w zasadzie. Eee. Dobra. Na spokojnie. A, wajchy na razie nie używamy. Znaczy niby można, ale tak to nic nie daje. Także ten.
Mogą być dwa takie same obok siebie. Przecież to jest... To jest to. To jest zasada tej łamigłówki. Jestem genialny po prostu. Wierzcie mi, przy pierwszym podejściu troszkę dłużej mi się z tym zaszło, ale widzę, doświadczenie robi swoje. Hm. Jestem genialny. Prosta zasada. Znajomość tej jednej zasady tak bardzo ułatwia sprawę, co by nie mówić. Także jeśli natraficie tę zagadkę, to zapamiętajcie, nie mogą być przez jakiś czas przynajmniej dwa takie same obok siebie. Znaczy nad i pod sobą w tym przypadku. Zależy od perspektywy, tam wiecie. Kierunki, zwroty, te sprawy. Dobra, dopchane do końca. Stacji super. No na razie idzie całkiem spoko. W sumie po prostu mniej więcej pamiętam, co się robi tu i ówdzie. Hmm. Patrzcie, możemy sobie... O. Jaki ładny piesio, co nie? No to akurat było, myślę, bardzo proste. Ni- Ktoś powie, że to nie była zagadka. No jako tako niby była, tylko po prostu banalna. I teraz możemy... Kurna ty mendo mała, no. Troszkę zwlekałem chyba. Widzicie, trzeba też jednak pośpieszyć. Dobra. Ewentualnie spróbuję też troszkę więcej. Dobra. Bo ja niepotrzebnie czekałem, aż piesiu wywęszy i przyjdzie w odpowiednie miejsce. Dobra, Józek. Łap pścioka.
Robię to dla twojego dobra. Mmm, kuchnia azjatycka, moja ulubiona. Nie no, żartuję, to nieprawda, że Japończycy jedzą psy. Oni je wpierdalają. Nie, dobra, to idzie w złą stronę. Ech. Kuźwa nawet. Nie no, no ale w sumie my też jemy zwierzęta, to co się będziemy przypierdalać? Jak ktoś z was je, nie wiem, sobie kotlety, cokolwiek i teraz będzie miał pretensje, to jest po prostu hipokrytą. Proszę pani, oto pani wyżygany piesek. Mogłoby mi się to przydać. Nie, że gra jest tak skonstruowana, że się nie przyda. Hm. No jak uroczo. No i można bezpiecznie przejść, jak miło. Bez ryzyka zalania sobie głowy czy czegoś. Zamoczenia kadłuba. No ale z ciebie chuchro, taki wiaterek ci kurde parasolkę wyrwał. No ale gra potrzebowała po prostu jakiegoś pretekstu, żeby wyrwać ów ochronę z naszych rąk. Czy to jest lepsze niż gromadzenie rzeczy, których tak już później nie użyjemy? Ciężko mi powiedzieć. O, kogo ja tu widzę? Siema! Chłopaki. Co tam ciekawego powiecie? No, wyborna zabawa. Panowie, widzę, nie za bardzo lubią muzykę. Pewnie im jakiś metalowy słoń na ucho nadepnął. O, patrzcie, mamy jakieś wspomnienie naszego bohatera. Strzelnica, z tego co widzę. A, paintball! Jak gdyby. No cóż, nie możemy powiedzieć, że to jest głupie, bo my też mamy podobne zabawy w naszym świecie. Okej, rozumiem. Saksofonista potrzebuje przycisków. Postaramy się pomóc jak najbardziej. No dobra, no można iść tu i ówdzie, ale na razie zakończymy sobie ten odcinek. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, w którym to będziemy eksplorować miasto. Do zobaczenia!